Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku z nudów wymyśliłem taką fajny odcinek challenge, a mianowicie będę musiał trafić. Tam jest,
Ja również się poprawię. Oto przed wami jedyny i niepowtarzalny, uwielbiany i szanowany król sceny kabaretowej, Piotr Bałtroczyk.
tu jest no takie pudełko i challenge trafić piłkę właśnie do tego
Wieczorem po prostu pozdrawiam się od razu.
challenge.
Witam Państwa bardzo serdecznie, to jest wielkie kino moi drodzy, to ja, Helikopter, oczywiście, niekoronowany król kabaretu, sam ten tekst napisałem.
Ja już ustawiłem kamerę tak, żeby było dobrze.
Husarsza cztery najsilniejszy Proszę bardzo.
Włączam drugą kamerę slomo i zobaczymy, czy mi się uda. Mam tylko 3 rzuty.
Nie uwierzycie Państwo, patrząc na nich, to najmłodsi wykonawcy dzisiejszego wieczoru. Ale za to w sumie mają pod 200 lat prawie, już tak ten czas się potoczył. Drodzy moi, zgromadzeni tu wszyscy bardzo przyjaciół, przyjaciół, mistrzów tego kabaretu ścigają w tej trudnej chwili, kiedy będziemy celebrowali upływ czasu.
Dobra, druga kamera włączona, więc zaczynamy pierwszy rzut.
To chyba widoczne na przykładzie moich kolegów, przecież nie wolno być Ja teraz rzadko prowadzę już imprezy, powiem szczerze, nie bardzo mi się chce siedzieć za sceną 8 godzin.
Piłka kamerę trafiła.
Wolę tak jak dziś wyjść na te 6 godzin. A potem idę do hotelu i tam krzewię etos mojego zawodu, czyli alkohol, narkotyki i przypadkowy seks. Nie ukrywam, głównie realizuję punkt pierwszy. Ale dlatego z alkoholem udaje mi się prowadzić.
Będziecie mieli te rzuty w slomo, czyli w zwolnionym tempie.
Ponieważ staram się udzielam. Moim marzeniem jest przygotowanie na skoniach moich i moich przyjaciół.
Za pierwszym razem się nie udało. Druga próba.
To też ogarniam rzeczywistość, na przykład internet, coś takiego jest. Wgrałem sobie dyskiet i w tymże internecie znalazłem ostatnio to dziecko urocze.
Też nieudana.
To dziecko urocze mieszka pod Wołominem. Zajmuje się youtuberstwem, zajmuje się blogerstwem, to tak określam, wytworzyłem z siebie.
No i ostatnia nadzieja.
Zrobiło fantastyczną parodię hitu Pawła Domagały. Nazywa się Malwina Bakalarz Drży tam z tyłu.
Kurde.
Gdybyście słyszeli, jak to, byście klaskali jeszcze goręcej niż klaskać będziecie. Malwina Bakalarz do tej pory na żywo śpiewała jedną piosenkę poszła.
Dobra, bonusowy rzut.
Malwina Bakalarz przed wami. Oklaski następują.
Kurde, zahaczyło. No ale nic.
Ciągle sprzątam te same miejsca,
I...
bo mi dziecko robi syf. Ciągle szukam, nie wiem, gdzie to mam. Jak już trzymam to w rękach, To muszę mu oddać bo w ryj. Nie chcę przygód, ja ciebie mam, ciebie mam. Największą przygodę, jaką zesłał mi Pan.
No. Więc widzicie, się nie udało.
Ja się z tobą nie nudzę.
Będziecie mieli te rzuty, będziecie mieli te rzuty w zwolnionym tempie.
Codziennie
Łukasz jest też genialny za 6 razy ci się nie udało trafić. No.
Ciepłą kawę, serial raz obejrzeć daj.
Więc no tu czasami się udaje, czasami nie udaje. Trudno było, nie? No więc co tutaj powiedzieć, nie? Jeśli wam filmik się spodobał, no to łapa w górę, subskrypcja. No i byłoby to na tyle. No.
Zrobić bez światów, co tam robi się.
Może znowu jakiś challenge wymyślę.
Nie wiem, co to wolny wieczór.
Nie. Także trzymajcie się ciepło. Na razie.